Jesteśmy w drodze nad Grand Canyon, to jest a, um, trasa Road dwadzieścia, Indian Road dwadzieścia. Została ona otwarta tydzień temu. Czekamy teraz na pilot car, samochód, który nas będzie pilotował w, przez pewien czas, ponieważ droga ta jeszcze nie jest skończona. Ta droga pozwala na skrócenie czasu przejazdu od miejscowości Page do Grand Canyon do dwóch godzin dwudziestu minut. Także wszystkich, wszystkich podróżujących do Grand Canyon w tym momencie zapraszam do używania tej, tej, tego przejazdu, czyli Indian Road dwadzieścia. A tak wygląda pustynia. Prawie na środku pustyni, z tym, że po prawej stronie jest wjazd do Grand Canyon, po lewej stronie jest droga na miejscowości Flagstaff, a za mną, kto widział? Navajo Tacos. Trzeba będzie spróbować tego specyfiku. Zawsze jadłem meksykańskie tacos, ale jeszcze nigdy nie próbowałem Navajo Tacos. Miałem nadzieję, że gdzieś kupię selera. Nie ma. Jest tylko Desert View Deli, w którym można kupić cztery dania na krzyż. Tam jest Grand Canyon. Będę tam za około czterdzieści pięć minut. Na chwileczkę, na chwilę obecną tankowanie i jedzenie Navajo Tacos. Tak wygląda Arizona. Tak właśnie może nie mieszkają, ale tak sprzedają swoją sztukę Indianie. Obecni Indianie. Jestem w drodze do Kanionu Colorado. Warto zatrzymać się w tym miejscu, aby kupić indiańską sztukę, indiańskie wyroby jubilerskie. Popatrzcie na to. Przepięknie gra. To jest rysunek. Rysowane to jest wszystko. Nie, chyba to jest węgiel. Także warto się tu zatrzymać. To jest tak zwany viewpoint na trasie. Tutaj jest zaraz trasa do kanionu Colorado. Tędy się jeżdża. Tutaj wygląda to jak wygląda, aczkolwiek ma to swój klimat. I w tym miejscu zobaczycie, jak wygląda kanion Colorado, który ma szerokość w tym miejscu około trzystu metrów.
Uwielbiam amerykańskich Indian. Uwielbiam ich sztukę. Bardzo mocno ich szanuję za to, co robili i podziwiam ich bardzo mocno za to, w jakich warunkach żyją, w jakich warunkach próbują przetrwać. I zawsze jak jestem tutaj, kupuję u nich jakąś biżuterię.
Oh, it's in the car? Okay, well, we'll get it when we come back. Just to take the picture. Okay. Well, you know, you know what?
Prawdopodobnie zainteresuje to damską część mojego kanału na YouTubie.
I think it's, it's worth pointing out the
Piękna biżuteria.
Yeah.
transaction, but.
pięć, dziesięć, piętnaście. piętnaście dolarów. A tutaj Indianka. Hello.
Hi, don't take my movie.
<laughs> Okej.
Sorry.
Mhm.
I just don't want to be in your movie.
No problem. <laughs> Indianie się wciąż boją być nagrywani, myśląc, że ich duch zostanie zabrany przez elektroniczne urządzenia. trzydzieści dolarów, dwadzieścia osiem. Seller. Seller musi być wszędzie. Podstawa. A zaraz wybiorę się, wybiorę się na krawędź kanionu Colorado. Tego, tej mniejszej części kanionu Colorado. Tak wygląda jeden z viewpoint kanionu Colorado. Wielkiego kanionu Colorado, który tutaj nie jest aż tak wielki, jak wam się wydaje, aczkolwiek robi wrażenie. Za jakieś dwadzieścia minut w tamtą stronę, tam gdzie jest ta brązowa chmura, brązowa, niebieska chmura, która mi się wcale nie podoba, prawdopodobnie leje jak z cebra nad kanionem. Tam jest ten prawdziwy, największy kanion Colorado. A tutaj mamy oczywiście też kanion Colorado, z tym, że zmniejsza się już w tym, w tym miejscu. Yy, na dole widać rzekę. No i przepiękny widok. Także jak będziecie kiedyś jechali do kanionu Colorado, zjedźcie sobie zdecydowanie wcześniej na viewpoints. Jest ich dwa albo trzy i warto, warto to zobaczyć.
Tak, warto zobaczyć. To tylko piętnaście minut wam zajmie, a zdecydowanie będziecie mieli skalę porównawczą. Wystarczy dojść tylko taką dróżką od parkingu, tam gdzie byłem przed chwileczką, tam gdzie Indianie Navajo sprzedawali swoją sztukę i znajdziecie się w tym cudownym miejscu. No to jedźmy dalej nad Kanion Colorado. Prawdziwy kanion. Właśnie stoję nad krawędzią Kanionu Colorado, a ty? Przestań oglądać reality T V i zrób coś, aby twoje życie stało się bardziej realne. Odwiedź na początek stronę interameryka kropka com i dołącz do podróżujących po Stanach Zjednoczonych.